Dzień dobry moi kochani, witam serdecznie na kanale Zoltan Odkrywca. Dzisiaj bardzo szybki wstęp, dlatego że mamy bardzo mało czasu na kopanie, niespełna półtora godziny. Odpuszczam dzisiaj srebrny teren, gdzie mi powychodziły 4 srebra. Był mój szwagier, też ładne strzały. Niestety nie zgrały nam się terminy, żeby pojechać razem, ale to już wkrótce. Nie ma miękkiej gry, tamten teren odpuszczam dzisiaj. Chaszcze, trawy, osty i kamienie. Ale trzeba to przebadać, jak mówię, tylko półtora godzinki i zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, zabieram się, nie ma co dłużej gadać. Miłego oglądania, hej. 5 minut kopania i koniec będzie bardzo szybki, już wam pokazuję, nie? Zobaczcie, co tu się narobiło, nie? I zaraz będzie padać. 5 minut jestem w terenie. Przed chwilą przecież było tu słońce. Jak Boga kocha, no 5 minut temu. Wiatrzysko się zerwało. Dobra, idę tutaj takim półkolem i zbliżam się do auta. Będzie dogrywka. No niestety, nie przeskoczymy. A się zrobiło zimno, ale pierdzielnie zaraz, nie? Patrzcie się, moi drodzy, pokopane. A ja kuźwa nie będzie mam kluczyki od auta. Ja pierdziu. Jak ja teraz mam je znaleźć? Dobra, przeczekam chwilę, ale już nie będę kopał. Będzie dogrywka, jak mówię. Do zobaczenia wkrótce. Zobaczcie, jak ja wyglądam, cały mokry. Ale poczekałem w aucie 20 minut. Wracam, nie odpuszczę, muszę z godzinę pokopać. Chociaż to jest niemożliwe, że ja byłem 5 minut. Ale mokry, zobaczcie. W aucie wszystko mokre. Tą torbę jak rzuciłem, tak leży tutaj. Dobra, wbijam. Jest przejaśnienie i jest szansa. Już miałem do was się zgłaszać i mówić, że bezsygnałowe pole. Pierwszy sygnał był guziczek taki z brązu arsenowego. Do tarczy, a teraz przepotężny sygnał i przepotężna kula muszkietowa. Ale gigantyczna, nie? Śliczna. Bardzo płytko, bo jak zwykle Zoltan trafia na kamienie, ale wam powiem, że jestem cały mokry. Zobaczcie, jak to wygląda, nie? Już chyba lepiej zmoknąć, być mokrym od potu, od gorąca, niż po przejściu takiej chmury, nie? Dobra, kulka muszkietowa ląduje do torby, lecimy dalej. Jednak będzie dogrywka, bo daję sobie jeszcze jakieś 20 minut, jestem zbyt mokry, ale zobaczcie, całkiem niegłęboko. Ja już go trochę przeczyściłem, z jednej strony jest kompletny, kompletny zajazd, ale jest tokenik. Jest tokenik, o tak będziecie lepiej widzieli, zobaczcie. Ma tu jakieś wzorki, jakieś napisy. Będzie do doczyszczenia. Wygląda jak Jak hamerek. Ale poczekajcie. Trochę go zmoczymy. No, wygląda jak miedziany mały hamerek. Zobaczcie. Ale strzał. Jest jakaś gwiazdka. Czy to będzie tak? Czy to będzie tak? To już nie wiadomo. No, miedziany tokenik albo hamerek. No ślicznie. Ale jak mówię, nie ma czasu za dużo, to będzie chyba taki lepszejszy strzał tego wypadu, a dogryweczka od razu będzie. Bajka. Dzień dobry, moi drodzy, tak jak obiecałem, dogrywka. Na początku filmu wspominałem, że nie udało nam się zgrać z Tomaszem. A dzisiaj jedziemy.
Hello, hello.
Ekipa mała, ale zacna. Jedziemy coś kopnąć, pogoda fajna. A ja, korzystając z tego, że mam ten swój jakiś tam mały kanał, który gdzieś tam TikTokami idzie, to pozdrawiam serdecznie widza, metaloszukacza, pasjonata tego pięknego hobby, jakim jest detektorystyka, Arkadiusza Bukalskiego. Arku, serdecznie Cię pozdrawiam. Arek mi przesłał swoje zdjęcie do pozdrowień. Bardzo miło, że dzięki właśnie takiemu kanałowi można gdzieś tam złapać kontakt z widzami, zamienić kilka słów, czy to na Messengerze, czy sobie po prostu zadzwonić i porozmawiać. Postaram się teraz w ciągu 2 tygodni jeszcze nagrać z jeden filmik, gdyż za 2 tygodnie chyba jadę, nie? No niedawno byłem w miejscu, gdzie nie można było zabrać wykrywacza. Niestety 2 tygodnie bez kopania i 2 tygodnie kolejne mnie czeka. Już wkrótce też jadę w miejsce, gdzie wykrywacza zabrać nie można, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Już niedługo wlecą filmiki z Polski, tak, będę kopał na polskiej ziemi, ale to już niedługo. No i fajna sprawa, byłem 3 razy teraz z Tomaszem i z chłopakami z Polish Exploration Group. Ruszamy znowu na Anglię we wrześniu, tak?
Dokładnie.
6 września widzimy się na detektywalu w Anglii. Było gdzieś tam kiedyś małe marzenie kopnięcia Rzymka. Spełniło się to, jedziemy po złoto. Jedziemy po złoto, zlot zlotem, ale są takie tereny, że jedziemy po prostu tam ryć, jeżeli chodzi o inne sprawy. Łomatko, łomatko boska. Patrz, kałuże, dziury, nie? <laughs> Jeżeli chodzi o inne sprawy typu grille i takie tam podobne, to można sobie zrobić sobotę w domu. Jedziemy kopać. Dobra, teraz nie przedłużam, widzimy się już na landzie. Hej! Znowu mamy te cholerne zakłócenia od tych pastuchów. Śmierć pastuchom. Pierwszy sygnał. Tak, wystawało kantę, mówię, ale będzie strzał. Jest tylko guzik. Zwyklak jakiś, ale to ma jakieś, patrzcie. O, niby zwyklak, ale ma jakieś napisy, ma jakieś zdobienia. Ty, niby zwykły guzik, ale ma napisy jakieś. No i pięknie. O, tutaj też coś przebija.
Dobra, zawijamy go. I tam nawet nie głęboko. Siedzi pierwszy moniak, odwracam kamerę. I pierwszy moniak. Konkurs wygrany. Jaki konkurs? Nie ma żadnej rywalizacji. O, motylki latają. Jezu, niby kurde trochę chłodniej, ale ciężko. Patrzcie się, ja już go widziałem, dziada. Tam leży. O, jest. Kanciasty. Kanciasty moniak. Co to jest? O, proszę bardzo. Niby zwyczajna moneta. Nic specjalnego, ale takiej nie mam. Kanciasta jakaś irlandzka moneta. Z tym kurczę nurkem, co ryby łapie. Zobaczcie. 50 pi kanciaste. I tutaj będziemy mogli nawet pozdrowić. 88, 1988 rocznik. Jaki moniak fajny. Zobaczcie. Pierwszy raz taką monetkę trafiłem. One są dość popularne, ale no jakoś mi się nie zdarzały. W końcu jest. Ale chodzi nam o starsze monety. Patrzcie, jak cieli. Mało pieniędzy na materiał. No to żeby ciąć koszta, to cieli monety. Pięknie. Wziąwszy pod uwagę, moi drodzy, że zaczęło piszczeć gdzieś tam. A jak zaczęło piszczeć, a nie jest wykopane, ale zobaczcie, jak ja walę z boku. Kurde. Sygnał tutaj, ja rozwaliłem pół dołka. Ale mamy szansę na wydobycie tego razem, jak piszczy. I piszczy co? I piszczy drugi moniak. I piszczy drugi moniak. I co my tu mamy? Co my tu mamy, moi drodzy? Drugi moniaczek. Dobra, standard. Chwileczka. Przecieram i zaraz dowiemy się bardziej, co to jest za moneta. I ta moneta da nam taki rzut na to, co znajduje się na tym landzie. Dobra, względnie przeczyszczone, ale te nakolanniki. Minął dopiero tydzień, zobaczcie to. Co za dziadostwo. Ale już mi znajomi poprzesyłali dobre, dobre rekomendacje na kolanników. Mamy Wiktorię. Patrzcie, jest Wiktoria, drugi moniak. Jest Wiktoria. Z tyłu stateczek roku wam niestety half penny. Nie powiem, 62 końcówka, ale nie widzę początku, także nie będę tutaj czarował, bo czarodziejem nie jestem, ale drugi moniak, no i dziękuję bardzo.
Piękna Wiktoria. A korzystając z okazji, że nasze drogi się przecięły, <laughs> tutaj na landzie, to idziemy zobaczyć, co Tomasz znalazł. Ty, tą jedną monetę, co znalazłem, nie jest za specjalna, nie? Ale pierwszy raz taką trafiłem. Irlandzka będzie, nie?
Co ty gadasz?
W Irlandii Północnej irlandzka moneta. O, masz sygnał? Czekaj, a wykop na żywca, zobaczymy.
Aż muszę... Ale jak zwykle jakoś tak gdzieś pod bokiem ucieka.
Ty, ja to samo, nie, po prostu nie potrafię ucelować, nie? Gdzieś z boku też tam kopałem. Poczekaj, to już, a otwórz na początku, a potem nagram, co ten ci pokażę ją. A i Wiktoria wpadła, nie?
A ja mam tylko ty.
A Wiktoria myśli, patrz, taka kanciasta taka, nie?
Wow.
Pierwszy raz taką trafiłem, jeszcze takie nie trafiłem, nie?
A, 50 pi, no.
No, kanciasta.
Fajna jest, no.
Ja mówię, że zbrakło im tego materiału, im zbrakło i cieli.
Mam taką jedną, no, fajną. I to.
I Wiktoria, no, zobacz.
O, piękną.
Ze stateczkiem.
Ze stateczkiem, bo one są fajniutkie.
I dwa guziorki takie zwyklaki gdzieś tu do torby wrzuciłem.
Mhm.
Dobra, kopiesz pan. Ja się zaraz włączam, bo zobaczymy, co to masz tutaj. Dawaj mi moneciarkę Golden Mańka. <laughs>
Łyżeczkę.
Łyżeczka jest. Ale są guziki, są monetki, to coś tutaj się działo, nie?
Dobra, tam dokopię. A tu patrz, jest zwykły ten turkuć. Ale tak.
Czekajcie.
Boże, ale to jakoś tak.
Ta weź mi otwórz. Jak to się otwiera? To się kręci. O. Co tutaj mamy? Kurok. Kuroka to masz trafił. One dają taki fajny sygnał, nie?
Tak, no, bo to jest kawał monety, nie?
68. No i my mamy dzień zrobiony, 3 monety, można jechać do domu, nie?
Tak, trzeba zaś na bazę jechać.
W super stanie, wiesz? Tam w rogu samym?
Tak.
Dobra, i teraz coś tutaj Tomasz ma.
O, ołów chyba.
Nie. Ty, coś małego.
Jest moneciak.
Jest moneciak. Ale na żywca!
To nie jest ten Hibernia?
Ale na żywca. Nie wiem, Tomasz, czyścią.
Bo taki kolorek.
Ty, ale już widać, że będzie, tak, będzie hibernia.
Jak Hibernia to był fajny.
Hibernia. Zahibernowany.
No, tak mi się też wydaje.
Czyli zamrożony. Stąd się wzięła nazwa, a chyba Rzymianie ją wymyślili. Zahibernowany. No nie gadaj, że hibernia. To wiesz, bo to już będzie dobrze świadczyć, bo to...
Według mnie Hibernia.
Co to jest? Hibernia.
Hibernia, bo korona jest tak.
Hibernia, no dobra, no to mamy 300 lat monetę, nie?
Pięknie. No.
Ja, ale warto było jechać tyle, nie? Tomasz, dobra, to po dwie sztuki i <laughs> łyżeczka.
I łyżeczka. Kawę można zrobić.
Po dwie sztuki i łyżeczka, i dwa guziory i spadamy.
A pokaż widzom tę łyżeczkę, bo jest naprawdę fajna, bo jest wygięta pod pewnego carskiego króla.
Trzymaj. A, tak, bo on nie miał jednego tego palca, wiesz, i tak, to one specjalnie ją tak powyginali, nie?
Tak. I on specjalnie sobie...
No co, pogratulować, panie.
No jest pięknie. Jak już jest Hibernia po 10 minutach, to jest fajnie, nie?
Pięknie, kurde. Ale nie jest gorąco, patrzcie, ziemia fajnie nawilżona. Zobaczcie, kochani, trochę popadało wreszcie. A wykrywacze to lubią, uwielbiają, kochają. Taką, kurwa, łapy uwaliłem całe. No i super, Tomcio, lecimy dalej.
Ty, Zulti, patrz, ostatni domek, tutaj do ciebie idę i kurwa jest Hibernia. Tak.
Nagrałem cię, jak przeklnąłeś, ty, będziesz musiał widzom browara postawić przy okazji.
Macie u mnie kurde browara i szota.
<laughs> A teraz jest w Polsce ten zlot czarnych kciuków, nie? Na plaży niedługo, nie?
Tak?
No, trzeba kiedyś jechać, trzeba kiedyś pojechać, pobawić się trochę z ludźmi.
Aż musiałem to obić.
No, Zolti chyba grubo poleci. To jest taniec godowy, kurwa, perlicy.
Mamy to.
Pokaż to, Zolti, co to jest, nagrywa się.
Lecimy, chodź, patrz. Kuźwa, ale patrz, tam była zrywka. Gdzieś tutaj mam tą zrywkę.
Kurwa, to wielki.
Patrz, leży.
O panie.
Leży.
Ale piękności.
Leży i kwiczy. I patrz jak płytko.
O. Ja.
Dobra, to już wiem, że na pewno nie mam takiego. Tomasz, zobacz jak wybity.
Panie, no nie mam takiego też, więc ty.
Zobacz jakie krupeczki.
Co to jest?
Zobaczcie, średniowieczna moneta. Kuźwa jest.
Ja na jakim kurde płycie.
O kurde, Tomasz, zobacz jaki stan.
Piękności.
Co to w ogóle jest? Patrz, z koroną.
Tak, to jest Edzio, widzisz? Tylko że jak no bo to jest ten czwarty czy trzeci, widzisz?
Ale z koroną?
Koronka i ma te loczki swoje i dużo większe jest niż te, wiesz, jak pierwszy, nie?
Ja pierdolę.
Piękności. Nie? W jakim stanie jest, nie? O, panie.
Taniec godowy jaki odjewałem mnie, ale piękny, co?
Mistrzostwo świata.
Kurwa.
Ale pięknie.
Czekaj, ja tutaj...
Stary.
Dzięki Tomuś, kurwa.
Kurwa, stary.
Ale się cieszę. Ja tutaj sobie zaznaczyłem granicę, jak będę chodził po weekendzie. I dziękuję bardzo.
Kami po kurde 20 minutach?
Ja pierdzielę, zobaczcie kochani jeszcze raz.
Ale w jakim stanie jest, nie? O panie, nie?
Sprężyłem. A to mój? Mój. Jeszcze jeden rzut oka.
O piękności, nie? Ja tam chyba dalej miałem tą hibernię.
Zobaczcie, moi drodzy. Ale on jest taki, ty, takie... Zobacz to mi. Te takie falowania dookoła, takie półkola.
No to są...
Nie trafiłem takiego jeszcze, nie? Widzisz, takie półkola, nie?
No powiem ci, strasznie jest dziwny, kurde człowieku.
Dobra, wyślemy. Na pewno będziecie, kochani.
No coś pięknego, nie?
Na pewno będziecie...
Ale w jakim stanie, chłopie, nie?
Baja, co?
Ła.
Na pewno będziecie widzieli opis, moi drodzy.
Mistrzostwo.
Ja już wysyłam.
Dalej kopiemy, ale jak już jest hammer, jest hiber... O Jezus, pole.
Dobra, jest git. Ale mówiłem, że będzie srebro. Ja pierdzielę.
Mega polko, nie?
Kochani, rozwalony system, nie?
Lecę.
Leć, Tomasz, kurde, mega. Dobra, wysyłam chłopakom, nie? Zaraz będę... Tak, żeby widzowie wiedzieli, co to jest. O, cudownie, kochani. Pompa. Mistrzu. Teraz trzymamy kciuki za Tomasza, żeby trafił. I możemy spokojnie jechać do domu. Aż muszę zdjąć słuchawki. Kochani, no sygnał przepiękny. Cudowny. Jest kamlot, ale zobaczcie jaki motyw. Pinpointer jeszcze nie działa. Nic nie słychać. Jest kamlot, ale patrzcie na to. Tam jest dziura, nie? Tam jest normalnie lola jakaś. Czasami człowiek rezygnuje, ale tutaj co by się nie działo, ja to kopnę. Chociażby musiał rozkopać tutaj 2 metry naokoło. Bo mnie to po prostu interesuje. No patrzcie, wpada pimpek. Patrzcie. No jest dziura pod kamieniem, nie?
Dobra, jak to rozwalę, to się włączę. To się włączę i wam pokażę, co tam było, nie? Może jakiś śmietnik, nie wiem, nie mam pojęcia, ale nie, no to nie było orane. Bo ta średniowieczna moneta była praktycznie na wierzchu, czyli nie było orane. No kurde, Zoltan artysta. Mogło być orane, mogło przewracać raz pod spodem, raz na wierzch. Dobra, mniejsza z tym, kopiemy to. Patrzcie, co ja tutaj się nakopałem za takim małym gównem, nie? Taki dół, nisko, down. Tak nisko, że masakra, nie? No ale zobaczcie, jaki przekaz. Kuźwa, się te słuchawki denerwują. Blaszka z napisem down. <laughs> No kuźwa, nie wierzę. Myślałem, że sreberko, ale nie, bo to się tak wygina, sreberko by pękło. Jaki przekaz, co ja się nakopałem tego doła, nie? Down. No i było down, nie? Dobra, zasypujemy. Jezu, Tomasz jak urwał. Gdzie on poszedł? Zaraz dołączam do niego, chwilę sobie staniemy, pogadamy i kopiemy dalej. Dobra, jedziemy, moi drodzy, zobaczymy, czy mi się uda za pierwszym razem. Ale będzie przyłożenie, ty!
Za 10 punktów.
Czekaj, z tej z wewnętrznej?
Za 10 punktów, Zolti.
Kuźwa!
Ale byłeś blisko.
Blisko? Jeszcze raz. Ty to łopata, weź traf tym, kijem, nie?
Za 15. Tak. Jak jeszcze.
Ty, tak? I w tamtą stronę, żeby komuś nie tego.
Byłeś jeszcze bliżej.
Ty, ale jak nie mogę trafić?
No bo to jest takie półokrągłe i może być, że cię gubi. To.
Dawaj, teraz będzie.
Jest!
Ale poszło!
20 punktów, baza!
To teraz bym musiał biec ty dookoła, nie? Yeah.
Dookoła landu, nie?
Teraz patrzcie, jaki strzał. No nic starego, bo ma gwincior. Ale jakie fajne. Ale do czego to nie mam pojęcia. Może jakiś, nie wiem, przyczłap od kultywatora, tak mi się wydaje. Ale wystawało tak, mówię, kurde, fajne wzorki, ale nic specjalnego. Rozkminiać nawet tego nie będę, ląduję w torbie. I tyle w temacie. <clears throat> Ja tu, moi drodzy, prawdopodobnie kopię Puszkina, ale idziemy do Tomasza, bo Tomasz mówi, że może być srebro. No oby. Pokaż.
Lekkie, ale nie jest.
O, przywieszka. Nie, nie będzie srebro, ale co? O ty, ale co to jest?
Jakaś taka dedykacja, nie? Chyba. Nie doczytałem tam jeszcze.
Czekajcie, kochani, bo tutaj...
Aluminium myślisz, że to jest?
Tak.
Bo lekkie, nie? Chyba za.
No, nie ma żadnej puncy, ale ty. Ale co to jest?
Trzeba to rozszyfrować, co tam jest napisane.
Dobra, moi drodzy, to będzie do rozkminki, będziecie mieli przetłumaczone. Bo się litery, ale to nie jest, to jest po angielsku?
Good coś tam, short note. 10. Dobra, rozszyfrujemy to, to będziecie wiedzieli, kochani.
Rozszyfrujemy taki.
Super gratki. Coś innego, nie?
Fajne, no takie coś nietypowe, nie? Nie ruszył i idzie do nas.
No. Tyle, co rozszyfrowaliśmy, to nie pożądaj czegoś tam, żony czy kogoś.
Będziemy jeszcze się.
Dobra. Piękna znajdka. No teraz nie moneta, nie szlachetny metal, ale zobaczcie, taka rolka wpada. Dość ciekawy element, a przed chwilą mieliśmy fajne, sympatyczne. Kurde, sympatyczną sytuację. Przyszedł farmer do nas, zobaczył, zaspany jak cholera. Nie wierzył, że przyleciliśmy tak rano tutaj. I zapraszał nas na śniadanie. Mówi, że żona nasmażyła kiełbasek, kraszerów, jajeczek. Ale nie, no nie można nadużywać dobroci ludzkiej, ale zrobiło się, miło, się łza w oku zakręciła. Tak sobie z Tomaszem przed chwilką właśnie rozmawialiśmy. No w cholerę miło i tyle, nie? Dobra, to chodzimy głodni. <laughs> Naprawdę ekstra zachowanie ludzkie. Ryje, ryje Tomasz i niech wyryje jakieś srebro, życzę mu z całego serducha. Ja już mam dzień zrobiony i to niemiłosiernie. Pokaż te skarby. My robimy sobie 5 sekund przerwy.
Złoto.
Tutaj jest sygnał.
Złoty łańcuch.
Te, ale jedno ogniwo pełne, drugie ogniwo to.
Tak. Patrz, Aleksander.
Takie fajne, pokaż.
Bromba Aleksandra.
Aleksander Wielki. Czekaj, muszę najpierw tak sam zobaczyć. Aleksander. Co tu jest? Gross. Ty, fajna. Śliczna, no.
No i to rozszyfrowałem.
Śliczna.
Nie pożądaj żony kolegi swego, jeżeli masz wacka niezbyt dużego.
No to mówiłem. <laughs> Tak, Tomasz rozszyfrował ten. Nie pożądaj żony bliźniego swego, jeżeli masz wacka nie za dużego. Nie, ale fajna ta znajduszka. I co tam jeszcze wpadło po drodze?
<laughs> Szeroka taka ta wielka angielska.
A, ta, brytyjska, zobacz.
Brytyjska.
Brytyjski stary.
No i patrz.
Część funta, pensiak jakiś.
A, i to jest piękności, zobacz, posrebrzany.
Ty gdzie żeś ty to powywalał pod moją nieobecność?
Posrebrzany guzik. Piękny jest, nie?
Ty no śliczny.
Posrebrzany i ma ten...
Zobaczcie, kochani, jaki guzior.
No i te patrz.
O, tak będzie, przepraszam.
Od najmniejszego do największego.
Piękny.
Patrz, z pawikiem ten, no.
Jeszcze półtora godzinki będziemy kończyć, Tomasz, nie?
No.
Dobra, kopnę to, co? Tego dziada tutaj. A, guzik, proszę.
Kopnij go, no.
<laughs> Zawinął, nie?
Guzik jest ładny, no.
<laughs> Kurde, powiem wam, że coś mnie dynia rozbolała. Patrzcie, napastek wpada. Naparstki zawsze, zawsze cieszą. Wygięty, ale nie pęknięty. Ty, kurczę, poczekajcie. Zaczął mi się świecić tutaj, albo to moje jakieś złudzenie optyczne. Oj. Nie, no sreberko to na pewno nie jest. Chociaż zobaczcie te kanty takie. Kurde.
Nie, zaraz go zetrę całego. Dobra, mamy naparsteczek. Gorąco się zrobiło. Kochani, ostatnio ktoś pytał, już nie pamiętam pod którym filmem, czy prywatnie? Nie pamiętam, już mniejsza z tym. Zoltan, czemu ty złomu nie kopiesz? Kochani, ja kopię złom, tylko po prostu ja wam go nie pokazuję. No po co mam moim widzom prać głowę złomem? Zobaczcie, żeby nie było. Już wysypałem, mówię, pokażę wam. Dobra, z powrotem do torby. Kopię, kopię, tak jak każdy metaloszukacz kopie. No niestety ja nie mam możliwości spieniężenia tego. U mnie się nie opłaca. Znaczy wszystko się opłaca, chociażby był jeden cent, ale nie opłaca się. Ja wszystko zabieram do domu, wrzucam do kosza. Zobaczcie, tu jakiś tokenik był chyba ołowiany, wiecie? Tego wam nie pokazywałem, ale wycierł, wytarty. No i płacę ja za pieniążki, za wywóz śmieci. Kobitka krzyczy zawsze, czemu tyle za śmieci? No bo ja złom ładuję. Dobra, mniejsza z tym. Patrzcie, tak kant wystawał. O, w ten sposób jakoś to było. Guzik taki posrebrzany. Ale się zagotowałem, bo rant wystawał, ty Tomasz. No i tak właśnie jak Tomaszowi mówię, wystawał rancik, mówię, a będzie srebro, wyciąga mi ząg. I tu jaki ząg. Ale ładny guziczek był. Dobra jest. Jeszcze jakaś godzinka i będziemy kończyć. Chmurzyska takie nadchodzą. A przy moim szczęściu, jak widzieliście na początku filmu, zaraz pierdzielnie, nie? Oby nie, oby nie, ale do samochodu blisko, także. Powiem wam, kochani, że wiele razy trafiłem dewo, czy jakieś medaliki, czy krzyżyki, naprawdę kupa tego, ale tak pięknej buziuleczki to nie trafiłem nigdy. Już odwracam kamerę, wam pokazuję. Myślałem, że jakiś złomek będzie, a w ogóle wróciłem tutaj, gdzie wpadł ten hammer, ta piękna, piękna moneta. I zobaczcie, już nie przedłużam. Zobaczcie, moi drodzy, tak leżało. Leżało tu w dołku. Odwrócę się trochę od wiatru. A teraz, <clears throat> żeby nie rzucał słów na wiatr właśnie, ten wiejący, zobaczcie, jaka jest piękna. Nie trafiłem takiej buziulki i jest tak ciężka, ja nie wiem, czy ta buziulka tutaj nie będzie jakiejś gorszej jakości sreberko, tutaj jakby jakaś kość słoniowa. Pewnie to jakieś tworzywo sztuczne, ale zobaczcie, jaka buziulka. Jak mówię, kochani, nie trafiłem piękniejszej w swoim życiu. No cudeńko. Po prostu cudeńko. Nie wiem, czy to była jakaś wpineczka, czy jakaś mniejsza część czegoś większego po prostu, tak? Ale cudne, cudne. Jak ja się kuźwa zagotowałem, to jest bania mała. Patrzcie, co byście pomyśleli. Leży tak. Tu wystaje jakaś głowa kola, nie? Żółciuteńka. Patrzcie się na to, ja już to widziałem. Pokazałem, jak leżało. Ja pierdzielę, ale się zagotowałem. 20 eurocentów, nie?
O ludzie, złoci, nawet nie wiecie, co ja przed chwilą przeżyłem, nie? I tylko patrzę na tą głowę, mówię, nie, no król jakiś na złotej monecie, a to moneta z Hiszpanii. <laughs> 20 eurocentów. Ale jaja. A teraz sprawdzamy razem, bo sygnał o masakra. Rozwalający normalnie bębny w bańce. Na puszkę. Ale jakby była puszka, to ja bym już France widział. Ja już bym puszkę widział. Jest moniak. I pięknie, ale sygnał. Kurde, myślałem, że będzie srebro. <laughs> No dobra, ale jest moniak. Cieszy niesamowicie, no. Kuźwa, jak ma nie cieszyć? Oj, wam powiem. Oj, wam powiem, że nie mam pojęcia, co to jest. Jeszcze chwilę poczekać. 5 sekund, już was nie męczę. Dobra, przetrę pory. Oj, nie wiem. Oj, prawdopodobnie będzie, kochani, hibernia też. Tomasz znalazł hibernię i mi się trafia hibernia. No i co? I bajeczka. To prawdopodobnie, moi drodzy, czekajcie, zdejmę tylko słuchawki. O, tak lepiej będzie. Prawdopodobnie będzie ostatni sygnał. Ja nie wiem, co to jest, ale patrzcie. Wystaje tutaj. I czy będzie ząg, czy będzie coś fajnego, nie? Kurwa, rękawiczka jeszcze. Powiem wam, że sygnał zacny. Kopiemy to razem. Ja! Nie, no zaraz... Nie, no masakra jakaś. Kapselek. <laughs> Ty, no on wystawał kantem jak srebro i sygnał na srebro, nie? To ja dzisiaj zawału dostanę. A weź, nic nie mów, chłopie. No to sami widzieliście. Moi drodzy, żegnamy się. Żegnamy się, miało być trochę dłużej, ale 4 godziny.
Trzymajcie się, do następnego.
4 godziny myślę, że nam starczy. Jedziemy do domu, kąpiel, a ja jeszcze zlecę do sklepu, może będzie otwarty, to kupię nakolanniki, bo przecież te mnie doprowadzą, kurde, do jakiejś wariacji, nie? Zobaczcie, co to za nakolanniki, jak one na kolanach w ogóle nie są. Jadę, kupię, bo...
Trzeba chrzest zrobić.
Tak, chrzest, ta opić się. I ten, i co chciałem powiedzieć, no bez sensu nosić nakolanniki, które i tak nie są praktyczne. Dobra, żegnamy się. Do następnego. Cześć.